Bardzo, bardzo dużo tutaj y, ważnych słów padło, szczególnie Marek, bardzo dziękuję, bo ty zawsze potrafisz się tak, nie chcę powiedzieć poetycko, tyle akademicko wypowiedzieć <laughs> i to szanuję zawsze. Niemniej jednak mamy tutaj jeszcze jednego człowieka, który, z którym jesteśmy od pierwszego zlotu i też który chciałby się wypowiedzieć na temat Qvo Vadis ContraBanda. Zelas.
No, generalnie co? No, chciałbym wam podziękować, że spotykamy się po raz piętnasty. Naprawdę. Można powiedzieć, że każdy z nas, no, nie że stracił, stracił w jakiś tam sposób, jakby to powiedzieć, znajdź słowo Marek, życie.
To czy stracił czas?
Nie stracił czas, nie, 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 że właśnie cały czas tą rakietą lecimy.
Absolutnie. Tą rakietą aż do końca, jo.
Tak, aż do końca i nie wiadomo, nie wiadomo, no, mam nadzieję, słuchajcie, teraz mi pyknęło czterdzieści lat, za chwilę czterdzieści jeden i myślę, że jak skończę pięćdziesiąt jeden lat, tu będę, tak, tu będę, nic się nie zmieni, cały czas jestem jakoś tak raz mniej, raz gorzej, taka sinusoida idzie, że czasami jestem, e, tak, zwierzenia, Me-, mega taki zainspirowany tym Nesem, Pegasusem, jestem zaaferowany tym wszystkim.
Ale chodzi ci o... Nic się nie zmieni. Tak.
Lipiec pomaga mi właśnie naładować baterię w życiu prywatnym. No i to tak działa właśnie, że każdy właśnie, jak to Das powiedział, że kalendarz, że kalendarz nasz jest od lipca do lipca. Generalnie, no co, no fajnych, fajnych, świetnych chłopaków i nie tylko poznałem na, najpierw na Emunesie. Sorry Marek, że to powiem, bo wiem jak to jest, jaka jest sprawa i tak dalej, bo ale tak, tak, bo bardzo dużo ludzi przewinęło się przez właśnie nasze forum, bardzo dużo ludzi tutaj wjeżdżało na zlot, nie tylko tutaj wiecie, Ksyna, ale i Laski, i Nowa Wieś, i mega, mega.
Nie możemy się odcinać od naszej historii nie? Bakarę wspominamy.
Bakara tak, sufit na głowę nam się trochę sypał, ale jakoś daliśmy radę. Dokładnie. No i co, no generalnie co, taki, taki podwaliny wszystkiego, no to co, Warszawa chyba dała, tak? Warszawa, Dziad, no już nie będę wymieniał po kolei wszystkich, bo niektórych już naprawdę nie ma, a miło ich wspominam.
Bo i jest winyl i właśnie koneser. Z Winmarem nie mieliśmy jeszcze przyjemności się spotkać, dopiero, znaczy spotkać, no dzisiaj tak trochę tam e, zabajerzyliśmy. Bardzo, bardzo pozytywny gość. No Rocket to w ogóle, tak, Skarki. Tutaj ziomuś po mojej prawej dobrą chiptunową muzykę robi, tak. No i tyle, no co, ja jestem tylko zwykłym takim użytkownikiem, że tak powiem.
O nie, niezwykle.
Tylko w Castlevanii umiem grać, nic więcej.
A co lubisz i dlaczego?
Tak. No moją, moją żonę i Castlevanię.
I kocha, kochasz gotować.
Dokładnie, ale nie, no tak. Yy, straciłem, nie straciłem, znowu to słowo straciłem, nie. Poświęciłem jakiś, yy, jakąś część mojego życia, ale nadal to będę robił, bo to kocham, tak? Bo to kocham. Najważniejsze, teraz pozdrowionka dla mojej kochanej żony. Uuu. Nie, bo taka jest prawda, bo ona to rozumie, ona to rozumie moją pasję, wie, że jest lipiec, drugi tydzień lipca, Tomek, wiem, że jedziesz na urlop, wiem, że jedziesz w to miejsce, spotkać się z przyjaciółmi, z kolegami, można tak powiedzieć, że jesteście moją drugą rodziną. Chociaż, no tak, tak jest, Gargi, ty tak samo masz, wiesz, kobiety to...
Tak, zgadzam się, tak.
My jesteśmy głową, a kobiety są szyją, tak? Jeżeli coś tam nie tak, no to, to, to byśmy się tutaj nie zjawili.
No i, i właśnie widzisz, i Tomku, i Tomku, i właśnie odnośnie tego, co mówisz, bo to jest bardzo, to jest, to jest piękne, co mówisz.
Tyle.
Ale jednak w odniesieniu do tego, co mówisz, a co mówiliśmy na początku, czyli Qvo Vadis, ContraBanda, czy jeżeli, jak, jak byś się czuł i co byś robił, jak byś wypełnił tą lukę w swoim życiu, jeżeli okazałoby się, że to by był ostatni zlot i już nie ma zlotu. Już pomijając oczywiście to, o czym żeśmy mówili, C J, że, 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 wiesz, że ktoś po nas mógłby tam się inspirować, no bo to jest, powiedzmy, oddzielny, oddzielny temat, ale właśnie z, z perspektywy tego, co powiedziałeś, nie? Z perspektywy tych piętnastu lat, co byś robił właśnie w lipcu, kiedy przyszłaby ta pora i jednak czujesz, że, <laughs> że żona mówi jedź tam, aha, już nie.
Znaczy tak, no co, no jest lipiec, to jest chyba normalne, że trzeba jechać na zlot. No, nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, wiesz, no w zeszłym roku mnie nie było, w sumie w piętnastoletniej tutaj nie było mnie trzy razy.
To pojedynczo, no.
Tak, z jakiejś tam, no praca i tam jakaś szkółka, coś tam, bo wiele szkół przeszedłem w swoim życiu.
I takich, i takich, i, i niebieskich, i czerwonych, nie będę mówił już w ogóle o zawodzie, tak? <laughs> Taka prawda, ale no ja sobie nie wyobrażam takiego czegoś, że na przykład w przyszłym roku w lipcu no nie przyjadę tu, niekoniecznie w Ciekszyn, tak? Może być nawet pole namiotowe gdziekolwiek, na wsi jakiejś, kurde, nie wiem, na polu. Nie musi być z sali tutaj strażackiej O S P, niekoniecznie. Ja mogę spać w samochodzie, jak to wielokrotnie robiłem, bo w tym roku tam, gdzieś tam, dzięki Dar za materac. Eee, no tak to wygląda, wiesz, moja, moja, moja kobieta, moja żona wie, że jest lipiec, jest drugi tydzień lipca i no ja szacun dla niej, że ona to rozumie, po prostu wie, że jest ten czasookres i mnie nie ma, tak? Czy na trzy dni, czy na pięć dni, to jest bez znaczenia. Wie, że to jest dla mnie bardzo ważne, że przyjeżdżam się tutaj z wami integrować w jakiś tam, w jakimkolwiek sposób. Grać można w domu oczywiście, tak? A spotykać się z przyjaciółmi, robić różne rzeczy. No i tak, no ja was traktuję jako tam jakąś tam rodzinę. No i nie wyobrażam sobie, żeby nie było tego zlotu, tak?
No ale jednak gdyby go nie było...
Myśl, gdyby go nie było, no wiesz, bardzo mnie to cieszy, że jest taki młody człowiek tutaj. P S X Maniak.
Właśnie.
Tak, P S X Maniak, bardzo mnie przypomina, wiesz? Jak, jak byłem w jego wieku, to też miałem taką zajawę, takiego miałem skilla w różne gry.
Tak, tak.
No akurat tak się zdarzyło, że w Castlevanie graliśmy. No jeszcze mnie, jeszcze mnie nie przerósł, to mnie cieszy.
Czyli jednak, czyli jednak stare konie mają coś do powiedzenia.
<laughs> Ale tak, jeszcze mają do powiedzenia. Bardzo mnie to cieszy, że jest taki zainspirowany właśnie, no niekoniecznie tą grą, ale ogólnie N E S-em.
Ale
No widać, widać w nim taki żar, taki żar, że tak, nie ukrywam, że nie ukrywam, że to już tak, to tak jak w małżeństwie jest, prawda?
to, co my mieliśmy na pierwszym zlocie.
Na początku jest wielka inspiracja i to każdy powie, nie, niech się każdy przyzna, że jak na przykład pierwszy rok małżeństwa, drugi, trzeci, to nie jest taki sam jak już trzynasty i czternasty. Wiadomo, że tą osobę nadal kochasz, Gargi, Zelos to samo, bo to już jest piętnasty rok. No, Bogdan, no jeszcze, okej, jeszcze jest lowka, zajawka, tak?
Ale wiesz, szósty rok znajomości.
Jasne, szósty rok znajomości, mój jest siedemnasty bodajże i dopiero później jakoś się tam... Z...
Już się zlewa, nie?
Oczywiście, wiadomo, że kochamy swoje żony, ale to już nie jest takie, wiesz, takie, takie, takie wow, takie wow.
Jak ładne dziewczyny, jak ładne dziewczyny idą w cieksynie, to wiesz.
No ładne dziewczyny w Cieksynie chodzą na pewno, też widziałem.
To wiesz. To robisz tak.
Mamy to na wideo, powiem.
Tak, mamy to na wideo, musisz uważać, bo będzie rozpowszechnione.
Eee, no, ja mogę tak mówić, słuchajcie, mogę całą noc tak napierniczać, bo, bo, bo czuję tą fazę. Znam was już niektórych piętnaście lat, Senszu to samo, tak. Wielki, wielki gracz w Gradiusa, w Castlevania Symphony of the Night i tak dalej. Bardzo dużo jest takich ludzi, których nie ma, tak? Jest taki gość jak Nielogiczny, no dużo by wymieniać, tak? Kurek, nie mówię o Ryśku, bo Rysiek to Rysiek, ale swoją historię też, oczywiście, to nie ma tutaj, wiesz, nie ma, nie ma negowania żadnej osoby.
Swoje zrobił, nie? Tak, tak. Tak, tak. Bo jak się skończyło, tak się skończyło, ale...
Jak się skończyło, tak się skończyło, wszyscy przeskoczyli na kontrabandę, każdy miał wybór zostać na Emunesie.
Oczywiście, oczywiście.
Myślę, że trzy czwarte ludzi skoczyło, w tym byłem to ja, nie wiem, czułem, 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 że to jest dobry wybór i myślę, że myślę, że okej. Myślę, że okej.
Kurde. Z tyłu już słyszymy, że jeszcze zaraz Osa chciał się wypowiedzieć na ten temat, w tym temacie właśnie.
Tak, osa!
Nie? Osa.
To jest skomplikowana sprawa, to jest takie, wiecie. Wydaje się to wszystko, jak się przychodzi z zewnątrz, nie zna się ludzi i tak się nie zaangażowało w jakimś stopniu, to wydaje się to wszystko takie eh, ale jak jednak się gdzieś tu troszeczkę dłużej gdzieś pobędzie i porozmawia z tymi ludźmi raz, drugi, to nawet jeżeli za tym pierwszym razem czuje się, że mm, no dobra, byłem, poznałem tych ludzi, przynajmniej ja tak miałem.
No.
Zobaczyłem, jak jest fajnie, chyba mi wystarczy, ale gdzieś jednak minęło te, te nie wiem, miesiąc, dwa i, i, i jak już się pojawiają tematy o kolejnym zlocie, to człowiek myśli, aby se znowu z tymi ludźmi porozmawiał, pogadał, znowu, żeby ten Pegasus tak wrócił na to pierwsze miejsce w naszym życiu. Bo wiadomo jak jest, tam różnie ludzie mają, rodzina, pasja, coś tam, coś tam, Bóg niektórzy, różnie bywa, ale na te, na te pięć dni warto jednak na ten szczyt, na ten piedestał dać ten Pegasus, FamiCON i po prostu te pie-, chociaż te pięć dni w roku, tak? I, i tyle, no.
Ty, Osa, i jeszcze, i jeszcze kończąc twoją wypowiedź, powiedz, jak byś ty się czuł, gdyby jednak to był ostatni zlot i koniec. W przyszłym roku co byś zrobił?
O ścianę bym, kurwa, wszystko tu rzucił teraz w tym momencie.
I jeszcze tutaj teraz.
Jeszcze chwileczkę, słuchajcie, no można w ciągu tej piętnastoletniej e, tradycji, można tak powiedzieć, no książkę można wydać, tak jak mówiliśmy, Marek, kto był na zlocie, jak, tak, jak, jakie,
Tolkien kurwa gryzie ten sandały.
Tolkien gryzie.
oso jakie osobistości tutaj były, bo każdy jest ważny, który był. Nieważne, czy był na jednym zlocie, czy był na, tak jak ja, trzynastu, czy Marek piętnastu, bo byłeś na wszystkich, świrze. <laughs> I to szanuję, no bo to jest najważniejsze, tak? Każdy jakąś tam cegiełkę dodaje od siebie, żeby to jakoś tam, no, działało, tak? Bardzo, bardzo, no nie będę tutaj mówił, że wiesz, dziad dużo zrobi, no każdy z nas dużo robi, tak? Nawet dajesz tą składkę jakąś tam na zlot, to i tak jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne. Twoja obecność jest bardzo ważna tutaj, no bo to gdyby nie my, gdyby, gdyby nie my tutaj właśnie starszyzna, bo jest jakiś tam szkielet yy, kontrabandy, tak, który jest, gdyby nie użytkownicy, gdyby nie użytkownicy Mcin, Osa i tak dalej, Vertex, który jest bardzo spokojnym gościem, właśnie sobie gra w Backyard, bardzo dobra gra, paradoksalnie dokładnie, jedna z moich ulubionych gier.
Paradoksalnie. Tak jest.
No i tak, no co tu dużo mówić, no każdy jest potrzebny, żeby to tak jakoś funkcjonowało, działało. Eee, czy będzie za rok zlot? Miejmy nadzieję, że będzie. No, myślę, że zrobimy taką robotę, damy jakąś tam swoją cegiełkę od siebie, żeby to nadal funkcjonowało.
Musi być.
Cieksyn jest bardzo fajnym miejscem, bardzo mi się spodobał. Mega, mega, naprawdę.
Mamy taką robotę, że kurwa, ja pierdolę.
Właśnie o, właśnie o to chodzi, że yy,
Mogę dodać dwa słowa? Właśnie. Byliśmy w tylu miejscach, byliśmy w Laskach, które też były oczywiście jak najbardziej fajne. Byliśmy w Nowej Wsi, która miała te plusy, że była bardzo dobrze skomunikowana, miała mnóstwo sklepów, mnóstwo knajp, ale to jednocześnie było przekleństwo, bo cały czas grupy chodziły jeść i cały czas było ciężko o komplet w remizie.
I rozpierdolony prysznic.
I oczywiście prysznic, który zawsze gdzieś się tam psuł, pomimo iż miał być już, co rok miał być już taki super, że już nie ma bata, żeby się zepsuł, to zawsze gdzieś tej pierwszej, drugiej nocy się rozpierdolił drobny mak i trzeba było to y, całkowicie poprawiać.
No to w nocy, w pierwszym, pierwszym pięciu, pięciu minutach.
Ale dobra, to są te detale, to są te detale. Był też błędów, który okazał się błędem, znaczy błędem, no.
Ej, ale to był prysznic.
Dobra, dobra przygoda, dobra przygoda.
Tam było bardzo ładnie.
Szkoda, że sufit przeciek, przeciekał dość mocno i pojawił się Cieksyn.
Pierdolną na łeb. No i się prawdopodobnie zawalił już teraz.
Nie wiem, czego to zasługa, czy tych ludzi, którzy tu naprawdę są bardzo przyjaźni, czy tych dzieci, które tu dzisiaj dotarły i rzeczywiście grały, choć Nie, wiele osób się już nie spodziewało, jak wybiła dwunasta i nikogo nie było, że ktokolwiek tu przyjdzie, a jednak przychodziły te dzieciaki. Czy, czy tej flo, flory, fauny, czy tej rzeki, czy tych, czy tych pięknych młodych i nie tylko pań, które kusiły na plaży Gargiego i nie tylko, yy, czy tych miłych pań ekspedientek, nie wiem, zupełnie nie wiem czego, ale Cieksyn coś sobie marzy od wielu ludzi, od wielu ludzi. Ja byłem zawsze orędownikiem Cieksyna, odkąd go zobaczyłem pierwszy raz na zdjęciach, ale od wielu ludzi tutaj też słyszę, że to jest takie miejsce, które gdzieś ma to coś.
To żyło wygląda lepiej.
I chętnie, chętnie bym tu wrócił również.
Właśnie, Osa, właśnie, Osa. Właśnie, Osa, może to jest właśnie taki, taki punkt zwrotny w naszej skromnej historii piętnastoletniej, że może jednak od tego punktu powinniśmy się odbić i tutaj się zahaczyć.
Być może te czternaście lat szukaliśmy tego miejsca, do którego dotarliśmy dziś na tym piętnastym zlocie.
Tym bardziej nie można przerywać.
Nie może. Tym bardziej nie można przerwać i wracamy do punktu wyjścia, z którego żeśmy zaczęli. Czy warto przerywać, czy nie warto przerywać? Czy może jednak tą rakietą
Ja tutaj muszę, muszę coś dodać.
Okej.
musi dodać?
Takie, tak, takie rozważania, refleksje.
Prosta sprawa, bo jak zadałeś pytanie, jakby wyglądał kolejny lipiec, gdyby się nie dało. Można do tego podejść jeszcze bardziej pragmatycznie. Ja przez sześć lat regularnie wstawałem na giełdę na Batorego. Po prostu każdą sobotę, każdą niedzielę o piątej trzydzieści rano się budziłem jak w jakimś pierdolonym wojsku. Jak w pewnym momencie, po tych wszystkich latach przestałem przyjeżdżać na giełdę, to i tak się budziłem o tej piątej trzydzieści rano i to nie był jeden tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, tylko ja się tak budziłem wiele miesięcy. I nie wiedziałem, co mam zrobić.
No tak to działa. Budzisz się i od razu ręka na joypada leci.
Tak. Ja normalnie wstaję, jestem w pełni gotowy, robię sobie kawę, zaraz wychodzę, no ale, ale, ale po co?
Dokąd idziesz?
Po co mam to robić? I dopiero wtedy ogarnia człowieka uczucie bezsensu, beznadziei i braku spełnienia, bo okazuje się, że to, co było kreowane przez lata, skończyło się bezpodstawnie. Tylko wtedy to była praca, a tu jest pasja. Jeżeli wy jesteście decydentami i możecie zapobiec takiemu uczuciu, to mam nadzieję, że nie będziecie jego prowodyrami. Naprawdę. Bo jest o co walczyć i ludzie czekają na to, żeby nastąpił lipiec.
Brawo.
Słuchajcie, no taka, taka sytuacja niecodzienna, jak już mam głos, a rzadko go mam, rzadko mi go dają. Nie, to tak naprawdę tutaj chciałbym, jakby to powiedzieć, wspomnieć jedną osobę, której już nie ma między nami.
Jak ci dam, to, jak ci dam, to zjesz.
To jest gość taki jak Koks.
Dobry, fajny.
Tak jest.
Poznałem fajny.
Mam, tak, mam nadzieję, że tam lecisz gdzieś rakietą.
Szkoda, że go nie znałem.
Fajne wąsy miał.
Tak, tak, tak jak twoje prawie.
I zabawne poczucie humoru.
Tak, tak.
<laughs>
Miał.
No i co, no, ja już yy, korzystając z okazji chciałem cię tam pozdrowić i myślę, że tam tą ośmiobitową rakietą nadal lecisz, nie, gościu? Yo.